And time goes by so slowly, and time can do so much. Are you still I need your love, whenever I need your love, the sweet I need your love to me. Blowing in the storm, to the sea, to the sea, to the house of the sea. Blowing in the sun, wait for me, wait for me. I'll be coming home, wait for me. Simon. And time goes by so slowly, and time can do so much. Are you still I need your love, whenever I need your love, the sweet I need your love to me.
Na trąbce Szymon, kochani, słuchajcie, teraz ten utwór z kolei. Utwór bardzo tematyczny, który Elvis Presley napisał dla swojej uroczej małżonki jeszcze jak byli małżeństwem. Podobno ten utwór powstał po nocy poślubnej, jaką razem spędzili. Co wiemy o tym utworze? Że nazywa się Such a Night, ale to nie wszystko. W trakcie tej nocy podobno powstała mała Lisa Marie Presley, czyli ich wspólna córka, późniejsza żona kolejnej amerykańskiej legendy, czyli Michaela Jacksona. Teść z zięciem nigdy się nie spotkali, ale nigdy nic nie wiadomo. Such a Night, czyli cóż za noc.
It was night, oh, night it was really oh, such a night. The moon was bright, the heart so bright, it was really oh, such a night. The night was so long, with stars above. When she kissed me, I had to fall in love. It was a kiss, oh, what a kiss, it was really oh, such a kiss. A husky kiss, what a kiss, it was really oh, such a kiss. Just two of the lips sets me on fire. I live in it, I'm always in desire. But I give my heart to her, it sweet so long. However deep I go, I always be my go. It was I, oh, the night it was really oh, such a night. When we kissed, I had to fall in love. But I'll never forget the kiss in moonlight. Such a kiss, such a night. Saxophone. I'll never forget the kiss in moonlight. Such a kiss, such a night. It was night, oh, night it was really oh, such a night. When we kissed, I had to fall in love. Yes, she's gone, gone, gone. Yes, she's gone, gone, gone. That I know it's done. That she's gone, gone, gone. But I keep on Yes, before John, John, before John, John. Oh, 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 such a
Dziękujemy bardzo, moi kochani. Pozwólcie, zwracam się do wszystkich pań. Drogie panie, pozwólcie na odrobinkę prywaty, bowiem kolejny utwór chcieliśmy zadedykować właśnie wszystkim niewiastom obecnym na dzisiejszym wieczorze i to będzie dedykacja nie tylko ode mnie, ale od wszystkich panów. To w imieniu panów przemawiam. Chyba się zgadza, tak? Tak. Przepiękna kompozycja nosząca charakterystykę nuty hiszpańskiej, nie mylić z muchą hiszpańską, chociaż różnie bywa. Spanish Eyes, czyli hiszpańskie oczy. Zapraszam bardzo gorąco.
Blue Spanish eyes, teardrops are falling from your Spanish heart.
Ten utwór śpiewają wszyscy. Aborygeni, kosmici, pigmeje, dzikie ludy Kaukazu. Do was, kochani, też mam prośbę, żebyśmy razem go zaśpiewali, o ile to możliwe. Tekst jest nieważny generalnie. Można śpiewać na fa, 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 na, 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 k, k, k. Staszek Sojka tak śpiewa od lat i wszyscy się cieszą. Can't help falling in love with you.
I slow for those us falling in love with you. So I story will be a singing, for I can't help falling in love with you. Like a river storm, silly to the sea, darling, so it's gone, so I'm to be.
Grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Amazing grace, that saw and slaves we have already come. Was gracious to save so far, and grace we first begun. When we have been 10,000 years, by shining as the sun, we've no less days to sing God's praise, and grace we first begun.
Kochani, dzięki za Elvisa, za chwileczkę się pojawimy. Wspomniany przez Tadeusza w zupełnie innym wcieleniu, czyli będzie coś na nutkę karnawałową, latynoską jak najbardziej. Kochani, a ja mam prywatną prośbę do wszystkich, jeśli mogę. Gdybyście mnie kiedyś zobaczyli w tym kostiumie swobodnie przechadzającego się po ulicach, zadzwońcie proszę do najbliższego, dobrego, znanego wam psychiatry dla mojego zdrowia. Dzięki piękne. Do zobaczenia za parę chwil.
Cześć. Witam, jesteśmy z zespołu Omen Band z Krakowa. W Krynicy jesteśmy na zaproszenie Tadeusza już drugi raz. A w ogóle nie wiem, ile razy byliśmy w Krynicy?
3 razy na szczycie Unii Europejskiej i 2 razy tutaj w klubie.
Więc właśnie. Tak, na szczycie Unii Europejskiej.
Czyli tyle co paluszków rączki.
Macie tutaj porządną imprezę, szczyt Unii Europejskiej, gospodarczy zresztą. Bardzo fajny, bardzo. Dlaczego to robimy? To było takie pytanie, bo ja mówię do tych wszystkich, którzy nie słyszeli pytań, ja je mam tutaj. Dlaczego to robimy? Bo to lubimy. I tyle. I nie wiem, jakie było jeszcze pytanie?
Jak nam się podoba, tak?
Bardzo nam się w Krynicy podoba, ja tu przyjeżdżam co tydzień. Nie, żartowałem. Każdy pierwszy weekend stycznia. Tylko.
Znaczy dzisiaj akurat spotkaliśmy się z bardzo ciepłym i miłym przyjęciem naszej grupy, co wiadomo, że nas jako artystów bardzo to cieszy za każdym razem, gdyż sensem naszej pracy jest odbiorca, który w sposób spontaniczny, do którego w sposób spontaniczny trafia nasza muzyka i to, co robimy.
Jak jest śnieg.
Także to jest dla nas największa satysfakcja.
Bardzo nas to ucieszyło.
Dlaczego Elvis?
Dlaczego Elvis? Bo mam naturalną predyspozycję do tycia, tak jak Elvis Aaron Presley i jest mi łatwiej.
O, nie tylko. <laughs>
<laughs> I aha, no i lubię się żelować. I to chyba tyle.
Nie, jest to kawał historii, jeżeli chodzi o muzykę, postać bardzo legendarna, na którą warto zwrócić uwagę. A tak jak kolega powiedział, faktycznie ma predyspozycję nie tylko jeżeli chodzi o tycie, ale też również wizualne, co widać na załączonym obrazku.
Dziękuję, dziękuję bardzo. Nie, a mówiąc poważnie, to dlatego Elvis, że sięgnęliśmy do muzyki lat 50., 60., 70., gdzie uważamy, że w obecnej dobie tego, co jest prezentowane na rynku, tego wszechobecnego plastiku, nie daje się ludziom dostępu do takiej muzyki, mimo że media szeroko są dostępne szeroko, bo i internet, telewizja i tak dalej. Natomiast gdzieś jest promocja, tak, jest promocja jakiegoś plastiku.
Mało kto sięga.
Nie mam nic przeciwko, natomiast chcemy też ludziom pokazać coś, co było kiedyś i co wcale nie jest gorsze, a moim skromnym zdaniem lepsze jest ponadczasowe.
Jest ponadczasowy.
To jest jak Szekspir. Ponadczasowy.
Trzeba dołożyć, że wiele lat temu graliśmy na kontrakcie w Niemczech, gdzie poznaliśmy dziewczynę Presleya, która przyniosła oryginalne jego listy miłosne.
A właśnie, to jest ciekawa historia.
Byliśmy przy odsłonięciu pomnika Presleya. No i tak się z tym właściwie zaczął Presley, ale zanim był Presley, to był taki człowiek jak Tadeusz Toczyski, właśnie ten, który tutaj siedzi obok, jest kierownikiem teraz i kiedy jeszcze byłem bardzo początkującym człowiekiem w tej branży, kiedy zaproponował mi pracę w swoim zespole, gdzie nauczyłem się, można powiedzieć, wszystkiego. To, że dzisiaj tak gramy i tak wyglądamy i tak to robimy, to jest właśnie szkoła obecnego Tadeusza. No i trochęśmy pograli po świecie. I któregoś dnia zadzwonił do mnie z Abu Dhabi i pytałem się, czy nie chciałem przyjechać do ciepłych krajów. Ja mówię, oczywiście, że tak. No i tak się zaczął nasz okres na Bliskim Wschodzie.
No i potem poszliśmy w inną stronę. Tadeusz poszedł w bardziej muzykę rockową, ja w bardziej muzykę do oglądania, no, czy użytkową, może tak powiedzieć.
Użytkowo.
No i dzisiaj spotkaliśmy się trochę na innym stopie już. Tadeusz jest kierownikiem klubu, a ja jeszcze próbuję to, czego się nauczyłem przez tyle lat.
Tylko... Tak.
Tadeusz
A ja chciałem powiedzieć, że nie wiem, czy powinieneś tak głośno mówić o tej dziewczynie Presleya w Niemczech, bo nie wiem, czy Priscilla o tym wie. A jak nie, ale może nie dotrze to. Może nie.
może chyba nie wiedziała jeszcze.
No właśnie, może to nie dotrze. Nie dotrze, prawda? No, nie powinno. <laughs> I wyszedł kolega, który nie wiem jak się nazywa, i myśmy śpiewali, Jacek Ostaszewski napisał muzykę na 6 głosów, przepiękną. I a cappella, nie? I ja tam z kolegą w basach, tam barytony, tenory, alt, wszystko było pięknie i solistą był tenor. Głos ala Wójcicki. I wyszedł, pełne audytorium i Sebastian robi oj! I my leżymy ze śmiechu, znaczy gotujemy się, bo to jest koniec, prawda? No bo pojechał takim dźwiękiem, że nie wiadomo co zacząć. Jest cisza. Ostaszewski, który dyrygował, próbuje ratować sytuację i podaje dźwięki po kolei wszystkim głosom, ale jest koniec. I kolega robi, mogę prosić o podanie dźwięku? I słychać za kurtyny takie ping <laughs> na pianinku. I już poszło, żyleta, ale początek był fantastyczny.